Kokornak coraz ładniej rośnie, ale w sumie już troszkę się zatrzymał, no ale co się dziwić. Nie będzie to cały czas rosło, nie? No. Szybkie przejście w szklarni, bo akurat słońca nie ma, chwilowo, bo wcześniej i tak świeciło. To, to jest bardzo duże. To jest, wiecie co? To z człowiekiem widać. Musella w gruncie, no ze sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. W gruncie w szklarni, no na dworze tak nie rośnie, nie? Nie ma takiej opcji. Zobaczcie, jaka świnia będzie. Znaczy już jest. No, a tak tu o, tutaj na sprzedaż, zobaczcie, jak się pięknie wy... Aruna Highlandsis wybarwia, ale nie wysyłam. Nie, boję się, za małe są jeszcze. Znaczy w sumie to już nie wejdzie w impost i tak samo reszta, nie? Sikkimensis czy Yuanensis, patrzcie jak je kurde. O, co jakiś czas ktoś przyjeżdża, to po prostu wtedy sprzedaje. <laughs> O ty chwaście. Widzicie to co ja? Chwaścik. Chwaścik wylazł. Tutaj mamy co? Musa Apple, to sobie zostawiam. Waszyngtonia jest git. W szklarni zostawiłem, tamten jeszcze jest zimowy taki liść. To już wyszedł taki szklarniowy i elegancko wygląda. Co tu dalej? Piękne. Za niedługo wystawię pewnie na sprzedaż któryś z nich. Mam ich trochę, nawet mniejsze też mam, to są te alokazje variegaty, nie? O, ale kurde, liściochy ładne. Tutaj mamy podciętą alokazję makroriza, to jest góra. Proszę, proszę bardzo. Rośnie, tylko trzeba podlać. Tam coś dogorywa, ale z boku puściło. No. Co tu mamy? Co tu mamy, panie? Panie dzieju, alokazja makroriza. No też coś tu się zaczyna dziać. To jest obcięta, pamiętam, góra. To będzie góra, no. Ale tu też mam makroriza. Hmm. Coś mi się pomyliło? Patrzcie tutaj, Zebrina Royo. Dopiero się pięknie bujają. Tylko co z tego, co rok mi ładnie rosną. Potem przychodzi zima, ledwo przezimują, bulwy tylko przezimują, wkładam i na nowo te lód bulwy odbijają, ale mimo to jest taka moc, że zobaczcie, jeszcze nie ma połowy wakacji, a piękne liście wybarwione. No o tym to już nie muszę chyba gadać. Co palma madagaskarska, chyba czwarty sezon u mnie. No jest, <laughs> no jest jebitna. Patrzcie, z donicą ona akurat jest, nie? No ale i tak. sto osiemdziesiąt z doniczką, nie? Pomidorsy elegancko porosły. O, plumerki też mam, nie wysyłam, też na miejscu odbiór osobisty, już ogólnie końcówka roślin, można by tak powiedzieć. No, alokazja makroriza, o, od, ostatnio też przesadzałem. Tu jako tą sobie zostawiam, zobaczcie, jak fajnie powybarwiana jest, nie? Tylko też jest problem z zimowaniem. To też jest, kurde, okrutny problem z zimowaniem. Z zimowaniem. Parvifolia puścił odrost. Poszedł. Jeszcze tylko Filostachis złocisty, aurea, nic tam się nie dzieje. Poza tym, jak przyszła do mnie paczka, to tak samo jest ten, nie? To było takie byle jakie, puściło to. Nie wiemy, co to za odmiana, ale z czasem pewnie się dowiemy, jak urośnie większe. Dobra, wychodzimy tutaj.
Kompostownik, muszę coś z nim ogarnąć w końcu, ja pierdzielę. No, nasz ogródeczek taki mały, ale jest swój ogórki, koperek, rozumiecie. Kolokazje dwie wsadziłem jeszcze. Tu mamy ciemnopochwowy bambus. Rośnie spoko, co chwilę pielę, bo też ziela pełno wychodzi, ale trzeba niestety. Basioczek w doniczce. Też jak ktoś przyjedzie, to pójdzie. Te figi też pojadą. Tutaj złotobruzdowy bambus. Kurde, muszę popielić znowu. Na razie tu się nic nie dzieje, to co wyszło na wiosnę, tak stoją sobie takie tyczki, nie? No ale myślę, że na przyszły sezon to już takie konkretasy wyjdą. Jak powiedzmy poszerzę donicę. Oczywiście jak nic nie spapram, bo będę próbował w tej obórce zimować. I tam mróz może wchodzić do minus dziesięciu, zobaczymy. Też na sprzedaż Waszyngtonia, bo mam tamtą dużą, więc dwóch nie potrzebuję. Pięknie się wylizała. Lutario riparius. Ach, to jest moc, macie tutaj olbrzymi, zwykły Lutario. No widać w ogóle te wybarwienia i, i jak to podrosło. Może ktoś nie widział, niedawno odcinek robiłem. Patrzcie, pałczychy, nie? Gruntowe wyszły tutaj w, w bobie. W bobie i w selerze. <laughs> Masakra. O, to jest ten. Lutario. Yy, no, dwa i osiem metra już dziś ma z donicą. Po prawej dwa olbrzymie, nie? O te. No, także rośnie i codziennie dużo wody dostaje. Nawet sobie tak miałem go sprzedać. O, odpadł jeden. Tamarillo, nie? Ale patrzcie, ile tu jest owocków takie małe, nie? <laughs> Zobaczymy, co z tego wyniknie. Skubane rośnie jak wściekłe. Ta wariegatka jest na sprzedaż. Też odbiór osobisty. Gmina Markusy przypomina, no nie wyślę. Cykas się ruszył. Dziękuję, ktoś mi podpowiedział. Te kropki są od gradu. Tak samo jest na liliach drzewiastych. Ale patrzcie, ile rośnie nowych pióropuszy. Mimo to trudna roślina, tak jak nagrywałem niedawno odcinek, dla bardzo, bardziej osób, które no, siedzą przy tym częściej, więcej, dłużej. Pałczychy sobie tu posadziłem. Też ładnie porosły. No, tak to wygląda, słuchajcie, o kolokazję. Patrzcie, to są od Marka rok temu malutkie były, w tym roku już takie giganty. No, dużo mniejsze były niż te. No, to już jest moc, tyle mogę wam powiedzieć. Kolokazje olbrzymie już, już jest git. Tak samo Black Steam, tak samo. W ogóle śmiesznie, że ze środka wychodzą w tym roku. Nie wiem, o co chodzi. Rok temu tak nie było, nie? Ups, patrzcie, dusi go. A nie, jeszcze nie. Nie jest źle. Kosiłem trawę dziś, no i... No nie widziałem, że sobie idzie. Variegata potrójnie kwitnie czasem sobie. Znaczy nie czasem, za niedługo. No i ogólnie tak, no, jest w porządku. Jest dobrze, tylko wody w rowie jest już, a w sumie to prawie nie ma. Idziemy do rowu. Ale zapas jest, z osiemset litrów. Zaraz żniwa będą pewnie.
Tyle wody. Powiedzmy dwadzieścia pięć centymetrów. Woda chodzi, bo ryba pływa. Nic się nie dzieje, nie zdychają. Jeszcze trzymam. Jak długo? Nie wiem. Ale widzicie, już pompy praktycznie widać. Nie wiem, jeszcze jest, jeszcze jest plan, żeby to jeszcze podebrać znowu, to co się popsuwało, ale no lipa, nie? Co zrobić? W całej Polsce prawie jest susza. I nic na to nie poradzimy. No. <laughs> Dobra. Wrzucam film za niedługo. Malinki. Także trzymajcie się. Do następnego jakiegoś filmuku. Odmeldowanie. <laughs>